Witam Was w kolejnej części poradników o podstawach Redstone. W tej odsłonie chcę Wam przedstawić sposoby na zapamiętywanie sygnałów. Ja jestem Redmasterize i zapraszam do oglądania. Do zapamiętywania sygnału używamy komórek pamięci i przerzutników. Przerzutniki charakteryzują się tym, że do ich zmiany ich stanu potrzebne jest tylko jedno wejście. Komórka pamięci charakteryzuje się tym, że ma wejście ustawiające jej stan i wejście resetujące. Podstawową komórką pamięci jest RSNOR. Najprostszym sposobem budowy jest ten przedstawiony na filmie. Z technicznego punktu widzenia każda tego typu komórka ma dwa wejścia i dwa wyjścia. Jednak w minecraftowych odpowiednikach jedno wejście unifikuje się z jednym wyjściem, pełniąc obie role naraz. Jedno wyjście będzie zawsze ważniejsze i to na jego podstawie określać będziemy stan komórki pamięci. Gdy zasilimy wejście włączające, to komórka pamięci przybierze stan 1. Gdy zasilimy wejście resetujące, komórka przybierze stan 0. Drugie, mniej ważne wyjście będzie zawsze przedstawiało odwrotność stanu komórki. W obwodach z czerwonego proszku używa się dwóch rodzajów przerzutników: T oraz D. Przerzutnik typu T, od angielskiego toggle, posiada jedno wejście i jedno wyjście. Przerzutnik zmienia swój stan zawsze, gdy zasilone zostanie wejście. Gdy przerzutnik reprezentuje stan 0 i zostanie zasilony, zacznie reprezentować stan 1. Gdy ponownie go zasilimy, zacznie reprezentować stan 0. Przerzutnik typu D, od angielskiego data, służy do zapamiętywania stanu tylko gdy spełniony jest warunek. Posiada on wejście, wyjście i linię zapisu. Jeżeli linia zapisu jest wyłączona, wyjście przerzutnika będzie zawsze takie same jak wejście. Jeżeli linia zapisu jest zasilona, przerzutnik zapamięta aktualny stan wejścia. Jeżeli linia zapisu jest aktywowana, zmiana wejścia nie będzie wywierała zmiany na wyjściu. I to byłoby na tyle w tej części poradnika Redstone od zera. Zapraszam na mój kanał oraz do komentowania i dzielenia się uwagami. Jestem Redmasterize, dzięki za oglądanie, cześć!